Dzień dobry Państwu, nazywam się Piotr Piotrowski, jestem astrologiem, filozofem z wykształcenia, prezesem Polskiego Towarzystwa Astrologicznego, autorem wielu książek i publikacji na tematy astrologiczne, zarówno pod względem takim popularnym, jak i takim bardziej naukowym. I mam przyjemność przedstawić Państwu prognozę taką astrologiczną, czyli całą taką kolorystykę, planetarną kolorystykę tygodnia, czyli to, co się będzie działo tu właśnie w nadchodzącym tygodniu między 27 stycznia a 2 lutego 2025 roku. I trzeba przyznać, że to jest bardzo dynamiczny tydzień przed nami, bo właściwie w każdym dniu coś się dzieje, więc tutaj te zdarzenia, prawda, będą jakoś następować trochę tak jedno po drugim i do tego jeszcze w połowie tygodnia czeka nas nów księżyca w znaku Wodnika, więc który też rozpocznie jakiś nowy tutaj właśnie cykl lunarny. W związku z tym właściwie no, w tym nadchodzącym tygodniu całkiem sporo czeka nas interesujących konfiguracji. Na szczęście większość z nich one właściwie są bardzo pozytywne. To znaczy nie wolni będziemy tu od jakichś kwadratur, prawda, i opozycji, więc raczej się nie zanosi na jakiś konflikt czy jakieś sytuacje takie napięciowe, ile raczej na rozładowanie, prawda, jakichś trudności, ale przede wszystkim na zmianę, dlatego że tutaj jednak i Merkury zmienia znak, Uran wychodzi z ruchu wstecznego i to pokazuje, że tutaj trochę planety zaczynają biec trochę innymi torami, innymi szlakami i już właściwie w poniedziałek 27 stycznia nowy tydzień, prawda, jakoś powitamy całkiem przyjemnie, dlatego że Wenus, która tutaj znajduje się pod koniec znaku Ryb, ona utworzy sekstyl do Urana. To jest sam fakt, że w ogóle Wenus, prawda, przebywa w znaku Ryb, więc te wszystkie nasze no, związki, relacje jakoś, czy jakby spojrzenie, prawda, jakoś na stosunki interpersonalne, jednak jest, że tak powiem, dużo bardziej to jest łagodne niż jak tutaj Wenus za chwilę wejdzie też do Barana, ale to dopiero w następnym tygodniu. Więc to jest taki właściwie układ, który mówi o takiej szansie, jaka się otwiera w relacjach i właściwie kiedy można skorzystać z różnych nowych możliwości. No jest tu trochę ekscytacji, jakiegoś takiego zapału, prawda, do tego, co jakoś nowe i przede wszystkim do poczucia, prawda, jakoś w tych relacjach wolności takiej osobistej i tego, że tu można rzeczy pewne Jakieś pewne rzeczy można robić po swojemu i wyrażać też jakoś, prawda, uczucia jakoś tutaj po swojemu. Na pewno jest to moment, w którym dobrze byłoby tutaj się jakoś dogadywać z innymi ludźmi, dlatego że no, to zawsze otwiera, prawda, jakieś tutaj nowe możliwości. Więc jest to i na pertraktację, i na negocjacje, i na pracę, i na stosunki zawodowe, i stosunki osobiste. Tu się po prostu pojawiają nowe możliwości, które raczej nas, owszem, one mogą nas zaskoczyć, ale raczej pozytywnie. I jest to coś takiego, co sprawia, że po prostu chce nam się bardziej żyć, a przynajmniej być też trochę wśród ludzi. Więc to jest ten poniedziałkowy sekstyl Wenus do Urana, bardzo przyjemny. I potem już mamy we wtorek, 28 stycznia, Merkury tutaj po pobycie no, kilkutygodniowym w znaku Koziorożca przesuwa się do Wodnika. No i to jest bardzo interesujące, dlatego że Merkury zawsze jak zmienia znaki, to jednak się zmienia po prostu atmosfera. Nawet w dawnej astrologii meteorologicznej, jak właśnie te ingresy Merkurego do nowych znaków, to była taka zapowiedź, prawda, jakoś nowej pogody, ponieważ no, jakoś powietrze się po prostu zmienia, czyli atmosfera. Dzisiaj możemy to rozumieć jeszcze bardziej tak, że tak powiem, metaforycznie, niekoniecznie tak dosłownie, że się zmienia atmosfera w sensie meteorologicznym, chociaż to też niewątpliwie, ale też się zmienia po prostu jakaś atmosfera między ludźmi, prawda? Atmosfera jakaś społeczna, że coś innego staje się jakoś ważne. To przejście Merkurego z Koziorożca do Wodnika, gdzie i Koziorożcem, i Wodnikiem rządzi Saturn, więc Merkury pozostaje jakby <clears throat> w tym królestwie Saturna, więc tak czy owak jest pod władzą tej planety restrykcyjnej, ale akurat Merkury z Saturnem dobrze się komunikują, dlatego że to po prostu wpływa pozytywnie na Merkurego, który jest bardziej logiczny, systematyczny, obowiązkowy, prawda, punktualny, metodyczny. To jest to myślenie tutaj bardziej takie racjonalne. A gdy wchodzi do Wodnika, no to jakby wychodzi z tych utartych, prawda, szlaków, jakoś tych utartych kolejn tego Koziorożca, który lubi trzymać wszystko pod kontrolą, tylko gdzieś to puszcza, prawda, jakoś w takie trochę nowe, czy nowatorskie właściwie tory, więc otwierają się nam przy okazji różne w głowie, prawda, jakoś nowe możliwości. Jesteśmy bardziej tutaj otwarci na jakieś racjonalizatorskie rozwiązania. I to jest taki czas, kiedy tutaj, no to aż do 14 lutego Merkury będzie przebywał w znaku Wodnika, więc to jest taki moment tutaj dla nas wyjątkowo korzystny.
ponieważ no, Merkury jest tutaj w znaku, który no właśnie jest, nie dość, że jest rządzony przez Saturna, to jeszcze jest znak powietrzny, więc tutaj po prostu no, gdzieś poczujemy, prawda, większą taką lekkość i jednocześnie jakoś jest to po prostu otwarcie się na te różne możliwości, których do tej pory jakoś mentalnie czy intelektualnie jakoś ich nie dostrzegaliśmy. Więc i pomysłowość, innowacyjność, prawda, i właśnie ta racjonalizatorskość, czy takie myślenie, prawda, jakoś postępowe, żeby sobie coś ułatwić, unowocześnić, prawda, jakoś ulepszyć. I na pewno na wszelkiego rodzaju relacje międzyludzkie, zwłaszcza w tym obszarze, powiedzmy, zawodowym, zawodowo takim biznesowym, gdzie tutaj trzeba się jakoś dogadywać, prawda, i też no, szukać tego, co jakoś wspólne jest, to, co jakoś wspólne mamy z innymi ludźmi. No i ten ingres tego Merkurego właśnie do Wodnika, ta zapowiedź tutaj właśnie tej zmiany, prawda, jakoś atmosfery na taką bardziej koleżeńską, otwartą, przyjacielską, prawda, jakoś tolerancyjną i jakoś no, gdzie jakoś możemy myśleć, prawda, jakoś tak o innych przede wszystkim i to, co nas łączy jakoś tutaj z innymi. No i z takim, prawda, nastawieniem będziemy tutaj oczekiwać nowiu Księżyca, który ma miejsce w znaku Wodnika właśnie, dokładnie w 9 stopniu i 51 minucie Wodnika. Nie ma tam żadnych jakichś znaczących gwiazd, więc w ogóle w tym obszarze między Koziorożcem a rybami właściwie, no to tam jest dosyć tych gwiazd stałych tak zwanych, tam jest ich rzadko, tam się aż tak dużo nie dzieje w odróżnieniu na przykład tutaj od tego nieba, od tej części zodiaku wiosennej, tam jest bardzo dużo nagromadzenie, zwłaszcza w znaku Bliźniąt. Ale sam fakt, że mamy tutaj do czynienia z nowiem tuż po południu o 13:35 w środę 29 stycznia, to jest ten moment takiego właśnie zasiewania i ten moment takiego początku. I głównie tutaj chodzi, zawsze te pełnie nowie, prawda, są, jakoś się wiążą z kryzysami. Nów jako początek i jako ten, i koniec, prawda, jakoś też zarazem, bo coś tutaj też się niewątpliwie kończy. I to ma miejsce w znaku wodnika, gdzie będzie testowana nasza umiejętność, nasza wolność, prawda, nasza niezależność, to na ile my sobie dajemy tu prawo do tego, żeby żyć jakoś po swojemu, żyć według własnych reguł, które są regułami nie naruszającymi, powiedzmy, jakieś prawa innych osób, na ile potrafimy tutaj zadbać o siebie i jednocześnie, prawda, nie naruszając jakoś granic czy indywidualności jakoś innych osób, czy jakiegoś samostanowienia.
Więc to jest teraz ta kwestia się obudzi, właśnie jakoś będzie bardzo znacząca wolności szeroko rozumianej, naszej wolności osobistej i takiego gotowości jakby do życia, no właśnie trochę po swojemu. Ten nów raczej ma taki pozytywny właśnie wymiar, dlatego że jednocześnie on nie tworzy tutaj, tak jak powiedziałem już na początku tego materiału, że nie ma w tym tygodniu jakichś kwadratur, prawda, czy jakichś straszliwych opozycji. On tworzy wręcz no, trygon po prostu do Jowisza, więc to jednocześnie jest taki wzrost optymizmu i takiego poczucia, że tutaj dużo możemy zrobić, że właściwie to jest taki początek, który nas napawa takim bardzo dużym optymizmem, wiarą, chęcią poszerzania jakoś tutaj swoich możliwości. No to wszystko ma miejsce w znakach powietrznych, czyli też tutaj chodzi o relacje międzyludzkie, więc w szczególności w ogóle na ten nów będą jakoś dobrze odpowiadać, prawda, osoby i spod znaku wodnika, i spod znaku bliźniąt, i spod znaku wagi, czyli te wszystkie znaki powietrzne, ale także ogniste jak strzelec czy baran. No lwy trochę gorzej, dlatego że lew to jest jednak w opozycji do lwa, więc no lew będzie musiał się z czymś, prawda, jakoś tutaj skonfrontować, z wpływem, jaki mają na niego inni ludzie, mimo że to są przeważnie osoby, które żyją po prostu po swojemu i jakoś specjalnie się nie przejmują tym, co tam inni jakoś o nich mówią czy robią, chociaż z drugiej strony lew to jest ten właśnie znak, który jest najbardziej jakoś no, łasy na pochlebstwa i takie rozmaite, prawda, różne gratyfikacje i na pewno na takie poczucie, prawda, jakoś tutaj bycia docenionym. To akurat w tym tygodniu gdzieś trzeba będzie tutaj, lwy będą musiały wziąć pod uwagę trochę innych ludzi i tego, żeby tutaj z nimi też no, być w jakiejś takiej relacji, jakoś partycypować, czy coś negocjować, prawda, czy jakoś no, brać w każdym razie dosyć mocno pod uwagę wpływ innych ludzi. Ale sam ten wydźwięk, prawda, tego nowiu jest no, po prostu taki na wskroś pozytywny, który jednak otwiera nas, a jednocześnie, prawda, pobudza naszą wiarę i nadzieję i takie poczucie, że no, i są jakieś perspektywy tutaj przed nami. Troszkę może brawurowo ten nów mogą odebrać skorpiony i byki, dlatego że to jest u nich po kwadraturze i to się będzie wiązało też z jakimś tutaj wyzwaniem, czy zawodowym, czy rodzinnym. Tym niemniej sam ten nów, myślę, że to jest taki bardzo pozytywny akcent jakby tej zimy, prawda, jakoś tutaj, głównie nacechowany właśnie na naszą wolność, niezależność, prawda, ale też i rozwój, i postęp, i umiejętności takie społeczne, dogadywania się z innymi ludźmi, tworzenia, prawda, jakiejś tutaj wspólnotowości i tego, co po prostu może nas jakoś tutaj łączyć z innymi. I w tym samym dniu jeszcze, kiedy właśnie następuje ten nów Księżyca, w tym samym dniu Merkury się łączy z Plutonem, zaraz właśnie też na początku Wodnika, co pogłębia jeszcze nasze myślenie i takie sprawia, że tutaj no, podkreśla naszą taką przenikliwość, wnikliwość szukania tego wszystkiego, co jest gdzieś tam, prawda, ukryte, coś, co nie zadowalania się tym, co jest jakoś tam na powierzchni. Więc w tym znaczeniu to pogłębia po prostu nasze rozumienie i siebie, świata i ludzi, ale także jest to dobry czas na zdawanie egzaminów i na właśnie skupienie się, prawda, na czymś takim wybranym, więc to też jest tutaj, no to owszem, no, <laughs> można ulegać, prawda, jakiejś presji, czy wymuszaniu, prawda, czy jakiejś manipulacji, więc na to musimy być jakoś tutaj szczególnie wyczuleni, że w tym czasie, prawda, kiedy Merkury jest w koniunkcji z Plutonem, to gdzieś możemy łatwiej ulegać pewnej, no właśnie takiej presji, prawda, czy jakiejś manipulacji, prawda, informacją, ale zasadniczo to jest czas, kiedy my sami tu możemy być bardziej wnikliwi, przenikliwi, prawda, jakoś no, dociekający, prawda, jakiejś dla nas ważnej prawdy, czy po prostu szukający jakichś ważnych informacji. I potem mamy czwartek 30, kiedy się uściśla się tutaj ten trygon Słońca do Jowisza, co zawsze, prawda, otwiera tutaj nowe możliwości i jest takim punktem jednak, no, nie tylko ułatwienia, prawda, jakoś, ale że tu po prostu jesteśmy gdzieś nastawieni i wyczuleni na jakiś rodzaj takiego dobrobytu, że możemy sobie po prostu jakoś usprawnić, ulepszyć nasze życie. I to jeszcze są, powiedzmy, te skutki, prawda, jakoś tutaj tego nowiu, który miał miejsce dzień wcześniej. I w tym samym dniu, w którym właśnie, w tym samym czasie może, kiedy Merkury wchodzi do Wodnika, kiedy Merkury w Wodniku łączy się z Plutonem, kiedy w Wodniku następuje nów Księżyca, który jest w trygonie do tego właśnie powiększającego Jowisza, to w tym samym czasie władca Wodnika, poza Saturnem Wodnik ma również swojego nowego władcę, czyli Urana, władca Saturna, czyli Uran, który znajduje się w znaku Byka, przestaje biec ruchem wstecznym i zaczyna biec ruchem prostym, czyli wychodzi z retrogradacji i wchodzi właśnie w ruch prosty, czyli jest w tak zwanej drugiej stacji, zatrzymuje się, on jest stacjonarny właściwie, zatrzymuje się właśnie po to, żeby zmienić ruch z tego wstecznego na prosty. No i to jest ten moment, kiedy tu się coś odblokowuje, prawda, że nasza ta innowacyjna, jeszcze bardziej, prawda, ta część takiej kreatywności i tej wolności, tych tej potrzeby, prawda, jakoś tutaj wolności, innowacji, kreatywności, to się tutaj po prostu w nas jakoś odblokowuje, ale także zapał i chęć do pewnego buntu, kontestacji, niezgody, że tu bardziej będziemy otwarci na takie różne, że tak powiem, rewolucyjne jakoś zmiany, rewolucyjne, ale jednak nie takie, które wywracają nam wszystko do góry nogami, tylko raczej porządkują pewne rzeczy, że my się możemy przede wszystkim od czegoś uwolnić. Głównie no, Uran jest takim antidotum na lęk, prawda, lęk reprezentowany przez Saturna, więc uwalniamy się od tego, co nas ściąga w dół, co nas jakoś obciąża, co sprawia, że jesteśmy no jakoś tacy właśnie dociążeni. I otwieramy się tutaj na coś, co jest właśnie lekkie, co nas wprowadza w zupełnie inny rodzaj doświadczenia, więc ten stacjonarny Uran jest tutaj przy tym wodnikowym, prawda, takim tygodniu, gdzie tu się dużo dzieje właśnie w wodniku, jeszcze bardziej podkreśla, prawda, tą naszą potrzebę tutaj niezależności i właśnie innowacji, ale też właśnie tego buntu, czy niezgody, prawda, na coś, co nas jakoś tutaj ogranicza, czyli przede wszystkim tu się będzie liczyć po prostu wolność. No ale jednocześnie w sobotę w sobotę 1 lutego, przepraszam, Wenus, która znajduje się pod koniec właśnie znaku Ryb i już przygotowuje się do wejścia do Barana, ale w tym tutaj tworzy koniunkcję z Neptunem i to jest w ogóle te powiązania, prawda, Wenus z Neptunem, gdzie ten Neptun jest w astrologii współczesnej kojarzony jako wyższa oktawa Wenus, prawda? Więc to jest taka, można powiedzieć, trochę miłość do kwadratu, i to jeszcze w znaku Ryb, w którym ta Wenus jeszcze jest tutaj wywyższona, więc można by właściwie rzec jakaś miłość do sześcianu, gdzie tam jeszcze przy okazji będzie też tam Księżyc jeszcze w to się wmiesza. Bardzo przyjemny czas, przede wszystkim taki kojący i dający nam poczucie wytchnienia, ulgi, takiej jedności jakoś z innymi ludźmi, więc jest to na pewno świetny moment na rozmaite randki i szukania, prawda, jakoś tutaj towarzystwa, ale głównie takie przeżywanie, prawda, miłości też w taki sposób duchowy i nawiązywania w ogóle jakoś tutaj relacji, być może dla niektórych też relacji samemu ze sobą jakoś. W każdym razie czas, który no, jest źródłem naszej przyjemności, pewnej nawet ekstazy, uwolnienia takiego właśnie, takiej ulgi, prawda, trochę znieczulenia też.
Czas po prostu bardzo, bardzo przyjemny, zwłaszcza na te wszystkie takie no, przyjemne relacje międzyludzkie, niekoniecznie na jakieś zawodowo-biznesowe, tylko raczej w tym obszarze właśnie osobistym. To jest sobota, więc tym bardziej jakoś to będzie sprzyjać, więc ten weekend jeszcze bardziej będzie przyjemny, prawda, niż cały ten nadchodzący tydzień. Dwa słowa jeszcze na temat pustego kursu Księżyca, który w tym tygodniu będzie, no właściwie tylko raz będzie on jakoś bardziej znaczący. 28 we wtorek od godziny 16:50 do godziny 20:33, kiedy Księżyc będzie przechodził przez znak Koziorożca, prawda, i potem o tej 20:33 wchodził do Wodnika. No to jest taki, może być trudniejszy moment, żeby nie podejmować się żadnych nowych, bardzo ambitnych jakichś działań, które mają to jakoś naprostować, prawda, nasze życie, tylko raczej gdzieś się skupić na pewnej rutynie i powtarzalności. I potem 30 stycznia w czwartek od godziny 12:30 aż do godziny 23:54, czyli od południa właściwie do północy, kiedy właśnie ten księżyc będzie szedł ruchem, znaczy tym pustym kursem, no to będzie zaraz po nowiu, prawda, jakoś tutaj, więc ten nów nas tutaj nastroi, a jednocześnie ten księżyc idący pustym kursem, prawda, przez znak wodnika raczej może sprawić, że te różne działania takie nakierowane jakoś na, powiedzmy, na indywidualność mogą też być troszkę jałowe, więc tak jak powiedziałem przy tym nowiu, że to jest taki czas raczej, żeby się jednoczyć, prawda, jakoś z ludźmi i patrzeć to, co mamy z nimi wspólnego, a niekoniecznie to co nas jakoś tutaj szczególnie wyróżnia. To raczej, owszem, ten uran też no, będzie szedł, wyjdzie z tego ruchu wstecznego, będzie stacjonarny, prawda, po to, żeby ruszyć do przodu, ale jednak sam ten moment jeszcze może być taki, że tutaj dobrze byłoby się jakoś zorientować w tym, w którym kierunku ma iść właśnie nasza jakaś taka, no, ta indywidualność. No i potem jest 1 lutego sobota w godzinach takich nocnych, bo od 23:07 do 2 w nocy, prawda, dnia następnego, ale ponieważ ten księżyc będzie przechodził przez znak ryb, więc to nie dość, że to będzie przyjemne, to jeszcze nie będzie to odczuwalne jako coś takiego negatywnego. I godziny spalone w tym tygodniu wybiją dwa razy. Pierwszy raz 29 stycznia, czyli w środę od godziny 13:35.
Bo to zaraz właśnie po tym nowiu, więc nie jest to dobry czas na jakieś tutaj sprawy związane z sądami, adwokatami, sprawami jakimiś takimi no, formalno-prawnymi. Plus te 12 godzin, ale przy czym te pierwsze 4 są tutaj szczególnie niebezpieczne i potem 1 luty od 23:20, prawda, czyli już właściwie też to przypada na godziny zupełnie nocne i te pierwsze 4 też na nocne i do południa w niedzielę, kiedy i tak raczej tego typu działań niespecjalnie chyba jakoś tutaj podejmujemy. Bardzo Państwu dziękuję, wszystkiego dobrego i do zobaczenia za tydzień.